Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski kropka P L. W tym programie będę starał się odpowiedzieć na pytanie, co się stanie w najbliższych latach, w najbliższym roku z Grzegorzem Braunem i z Konfederacją Korony Polskiej. Skąd to pytanie? Oczywiście dobrze Państwo kojarzycie, to jest związane z jego wypowiedzią na temat Auschwitz. Tą wypowiedź komentowaliśmy z panem Piotrowskim bezpośrednio po tym, jak z panem profesorem Piotrowskim, bezpośrednio po tym, jak ona nastąpiła. I w komentarzach, w es em esach wielu e, widzów mówiło, bardzo krytykowało pana profesora, e, mówiło, że przecież nie wiadomo, co tak naprawdę Grzegorz Braun e, chciał powiedzieć. E, ktoś nawet do mnie napisał es em esa, jak będzie pan bohaterem, to pan przeprowadzi na ten temat wywiad. Grzegorz Braun ogłosił na Facebooku, że czeka, aż odważy się jakiś dziennikarz, żeby zakończyć ten przerwany wywiad, wywiad, który prowadził jeden z redaktorów Radia Wnet przez telefon wtedy, kiedy Grzegorz Braun był w Jedwabnem. I teraz powiedziałbym tak, to wszystko nieważne, ja wnikanie w szczegóły, dlaczego tak powiedział, co chciał powiedzieć. Ja myślę, to już ma osobiste zdanie, że <laughs> chciał coś innego powiedzieć, prawda, ale się nie udało. Ale nieważne, to wszystko jest nieważne. Ważne jest, ważne są fakty. Fakt jest taki, że ta wypowiedź, której udzielił, została przyjęta przez wszystkie wielkie media i przez wszystkich polityków i przez prokuraturę jako wypowiedź zamknięta, jako wypowiedź negująca e, istnienie komór gazowych w Auschwitz i niektórzy poszli dalej, zinterpretowali tą wypowiedź jako wypowiedź negującą e, w ogóle e, ludobójstwo, Holokaust. E, I e, zobaczmy. E, Profesor Piotrowski jeszcze powiedział, że no teraz każdy wywiad z każdym przedstawicielem Korony Polskiej będzie się zaczynał od pytania, co pan, jaka jest pana opinia na temat komór gazowych w Auschwitz i na temat Holokaustu. Znaczy to też nie jest takie ważne, bo pewnie tak będzie.
Najważniejsze jest, co teraz będzie z Grzegorzem Braunem, bo tutaj są dwie jakby perspektywy. Znaczy nie jakby, są dwie perspektywy. Pierwsza perspektywa to jest perspektywa sądowa, prawda? To znaczy Grzegorzowi Braunowi postawiono szereg zarzutów. Nie liczę, nie biorę teraz pod uwagę tego zarzutu związanego z Auschwitz. I prokurator go przesłuchał, ma być rozprawa sądowa. No i teraz w swoim czasie w jednym z programów profesor Piotrowski powiedział, że scenariusz tu będzie wyglądał w ten sposób, że sąd skaże. Znaczy, że gdyby każdy z tych zarzutów był oddzielnie rozpatrywany, to nic by z tego nie było. Natomiast one są rozpatrywane, będą rozpatrywane łącznie i sąd prawdopodobnie skaże Grzegorza Brauna na jakiś wyrok nieduży w zawieszeniu. Ale Grzegorz Braun trafi do rejestru skazanych i zostanie pozbawiony mandatu poselskiego do Europarlamentu, bo takie jest prawo. No i profesor Piotrowski mówi wtedy prezydent Nawrocki ułaskawi Grzegorza Brauna i wejdzie on do kolejnego Sejmu jako poseł, bo po ułaskawieniu już nie będzie, na, nie będzie w tym rejestrze skazanych. No i teraz mamy nową sytuację, bo chcą postawić Grzegorza Brauna przed sądem w sprawie tej jego wypowiedzi dotyczącej Auschwitz. No, pieców gazowych, znaczy komór gazowych i, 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 i tak dalej. No i teraz oczywiście Grzegorz Braun będzie się bronił przed sądem. Prawdopodobnie przedstawi argumenty, w świetle których będzie wynikać, że postawiony mu zarzut jest bezzasadny, ale i tak sąd uzna, że jest zasadny. Tak można założyć z jakimś prawdopodobieństwem rzędu osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent. Wszyscy wiemy, jak działają sądy, jaka jest presja międzynarodowa i krajowa. Sąd go skaże. Powiedzmy, że znowu otrzyma jakiś niewielki wyrok w zawieszeniu. No i teraz zostanie pozbawiony, jeżeli wcześniej nie będzie pozbawiony immunitetu, znaczy nie immunitetu, mandatu poselskiego do Europarlamentu, to zostanie teraz pozbawiony tego mandatu. No i teraz pytanie, <clears throat> czy prezydent Nawrocki odważy się go ułaskawić. I tu są dwa pytania, nie tylko to. Czyli pierwsze pytanie jest, czy prezydent Nawrocki odważy się go ułaskawić, a drugie pytanie, czy będzie go chciał ułaskawić. No i teraz na oba pytania można odpowiedzieć w ten sposób, że prezydent Nawrocki nie odważy się ułaskawić Brauna, bo jakby go ułaskawił, to okrzyknięto by prezydenta Nawrockiego antysemitą albo bronią, człowiekiem broniącym antysemitów i tak go okrzykną nie tylko wielkie polskie media, ale zachodnie media, Stany Zjednoczone, czyli prezydent Trump, który jest w praktyce skrajnym filosemitą, i Izrael. Więc z tego by wynikało, że prezydent nie odważy się go ułaskawić. No i, i tak naprawdę gdzieś tam w głębi serca nie będzie chciał go ułaskawić. Dlaczego tak twierdzę? Dlatego, że wiele wskazuje na to, znaczy wszystko wskazuje na to, jak gdyby było inaczej, to byśmy się zdziwili, że prezydent Nawrocki jest człowiekiem PiSu. No i teraz y, ułaskawienie w tym wypadku Grzegorza Brauna jest, nie jest w interesie PiSu, jest wbrew interesom PiSu. Dlaczego? Dlatego, że sytuacja jest taka, że niektóre sondaże mówią już o tym, że partia Grzegorza Brauna wejdzie do najbliższego Sejmu, czyli Konfederacja Korony Polskiej, z poparciem ośmiu procent wyborców. Z tym, że to poparcie cały czas wzrasta. Czyli może być tak, że no jest, można zadać pytanie, czy po tej wypowiedzi na temat komór gazowych spadnie poparcie Grzegorza Brauna. Nie sądzę. Czyli będzie, oni też tak nie sądzą, pewnie. Więc to poparcie będzie wzrastać i teraz w przyszłej, już mówi się o tym, już ci, którzy przewidują <laughs> polityczną przyszłość, mówią, że w przyszłym Sejmie liczba posłów Brauna, Konfederacji i PiSu będzie taka, że będą mogli razem zmienić konstytucję. Natomiast Problem jest taki, że pomimo to, że Konfederacja się wielokrotnie odżegnywała od tego, od wejścia w koalicję z PiS-em, teraz już tak mocno się nie odżegnuje, natomiast niektóre ich wypowiedzi świadczą, czy niektóre ich działania świadczą o tym, że oni w tą koalicję planują wejść. Da, czyli pierwsze, spotkanie Mentzena z Dudą i krążące wokół tego plotki i informacje, że Duda szykuje się na premiera w przyszłym rządzie, w przyszłym Sejmie i że będzie to premier do zaakceptowania przez Konfederację. Drugie, Mentzen się wypowiedział pod koniec kampanii wyborczej prezydenckiej, że jeżeli nie zostanie prezydentem, to zostanie ministrem bodajże finansów. No, czyli w jakim rządzie? Nie w rządzie czysto pisowskim, tylko w rządzie koalicyjnym, czyli koalicji PiS i Konfederacja. No i teraz Grzegorz Braun w tej sytuacji, kiedy wszyscy wiedzą, że wszyscy zaczynają sobie uświadamiać, że Konfederacja może wejść, czy wejdzie w koalicję z PiS-em, no to, to wielu z tych, którzy głosowali dotąd na Konfederację, zaczną głosować na Grzegorza Brauna, czyli bo te głosy, które zyskuje ostatnio Grzegorz Braun, czy Konfederacja Korony Polskiej, to są głosy, które traci Konfederacja. No i teraz w tej sytuacji, sytuacji, w której, no bo możemy od razu powiedzieć, prawda, na sto procent, że jeżeli będzie w przyszłym Sejmie duża reprezentacja Konfederacji Korony Polskiej, czyli posłów Grzegorza Brauna, to oni nie wejdą w koalicję z PiS-em. Więc może być taka sytuacja, że PiS z Konfederacją na styk stworzą koalicję. Może im się uda namówić Hołownię, może im się uda namówić P S L wcześniej, bo no wszystko wskazuje na to, że i, i Polska dwa tysiące pięćdziesiąt i P S L w ogóle nie wejdą do najbliższego Sejmu, co jest zrozumiałe i logiczne, prawda, bo no, wykonują tylko polecenia Tuska. Czyli to jest To, że Grzegorz Braun zyskuje, jego formacja zyskuje coraz więcej, coraz większe poparcie, no to jest śmiertelne niebezpieczeństwo zarówno dla PiSu, jak i dla Konfederacji, dla wszystkich tych planów politycznych. Więc Brauna trzeba by wyeliminować. No i teraz, jeżeli Grzegorz Braun utraci możliwość wejścia do Sejmu, no to sytuacja będzie zupełnie inna. Oczywiście można założyć sytuację, w której Konfederacja Korony Polskiej wchodzi do Sejmu bez Brauna, a Braun zarządza tym wszystkim, czy daje twarz temu wszystkiemu spoza Sejmu, ale będzie to bardzo utrudniona sytuacja, bardzo utrudniona, prawda? I druga kwestia, że zobaczmy, że zarówno Nawrocki, jak i Duda zachowują się tak jak politycy, jak w ostatnich latach politycy francuscy, ci centrowi i lewicowi, i politycy niemieccy, ci centrowi i lewicowi, to znaczy próbują czy przejąć program tego, tych formacji, które oni nazywają skrajną prawicą i żeby głosy tych, co, co głosują, żeby, żeby ci, co głosują na tą tak zwaną skrajną prawicę, przerzucili swoje głosy na centrum i lewicę, no bo tak z jednej strony się straszy, że ta prawica skrajna to faszyści, to yy, szaleńcy i tak dalej, i tak dalej, a z drugiej strony przejmuje się jej postulaty. No i, i wtedy no, taki przeciętny Francuz czy Niemiec, który chciał głosować na tak zwaną skrajną prawicę, pomyśli sobie, no chciałem na nich głosować ze względu na te postulaty, które już będzie realizować centrum. A ta skrajna prawica, no to faktycznie może ona jest skrajna, może ona jest nieobliczalna, może zrobi nam jakąś krzywdę, to lepiej głosować na to centrum, bo i tak moje postulaty zostaną spełnione. No i teraz tak samo zachowuje się yy, i Duda, i Nawrocki, prawda? To znaczy Duda zaczyna krzyczeć, Grzegorz Braun krzyczał w Sejmie, będziesz pan wisiał, teraz Duda krzyczy, będziesz pan wisiał, prawda? Przejmuje język. E, przejmuje, jest taki sto razy ostrzejszy niż był dotąd jako prezydent. Nawrocki wygłasza przepiękne Nagle przepiękne przemówienie w sprawie Wołynia, ludobójstwa w Wołyniu, czego tak, czego nie robił jako szef I P N-u i, i nie był taki ostry wcześniej. No i teraz oczywiście można powiedzieć, że no, Nawrocki się poczuł prezydentem i teraz ujawnia swoje prawdziwe poglądy. Okazuje się, że jest bardziej polski i prawicowy, niż się nam wydawało. Oczywiście, że można przyjąć, że, że to tak jest, ale moim zdaniem małe prawdopodobieństwo, że chodzi tutaj o zabranie głosów Grzegorzowi Braunowi, o skupienie uwagi na sobie. To my te postulaty zrealizujemy, Grzegorz Braun do niczego wam niepotrzebny. No czyli teraz jest, będzie huzia na Józia, prawda? Czyli z jednej strony zrobić z Brauna przestępcę, e, niech jest w rejestrze skazanych, niech nie ma możliwości zostania posłem, senatorem i tak dalej. Z drugiej strony przejąć jego postulaty. I tutaj bardzo im pomogło, i nie ma co do tego chyba nikt żadnych wątpliwości, kwestia tej wypowiedzi Grzegorza Brauna w sprawie komór gazowych. Tyle. Dziękuję bardzo.